Siema.
<laughs> To daleko.
Zobacz. Siema! <laughs> Witam Was serdecznie w nowym poradniku. Dzisiaj zrobimy bardzo fajną rzecz, bo zrobimy obrys taki ładny, będzie to dobrze wyglądało, każdy sobie na zdjęciu może takie coś zrobić. Taki bajerancki efekt. Wydaje mi się, że teraz w tej epoce, gdzie wszystko takie neonowe, wiecie, cyberpunk i tak dalej, to takie coś jest modne, więc sobie możecie zrobić na zdjęcie, wrzucić gdzieś tam na Instagrama, więc jak najbardziej spoko. Zobaczcie to na żywym przykładzie tutaj takiej pani. Możecie sobie zrobić takie zdjęcie, jak tutaj widzicie na ekranie, pod wodą, ale na pewno będzie ciężko. Dobra, bez przedłużania zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, pamiętaj, daj subskrypcję, ten czerwony przycisk, patrz jak skacze, ten czerwony przycisk musisz kliknąć, zostawić lajka, napisać komentarz i będę bardzo zadowolony. A teraz już przechodzimy do Photoshopa, tak? Bo mamy w Photoshopie zdjęcie już załadowane, widzicie, bardzo ładne zdjęcie zrobione. My wykorzystamy je sobie tutaj na potrzeby tego poradnika. Co będziemy robić? Zrobimy sobie obrysowanie takim fajnym neonem w pasującym kolorze tej bluzki od tej kobiety, więc będzie na pewno to wyglądało zajebiście już w połączeniu z tym zdjęciem, które jest pod wodą. Wydaje mi się, że taki jakiś morski kolor, jakiś turkus, coś w tym stylu damy i będzie naprawdę, naprawdę dobrze. Także już zaczniemy. Jak to musimy zrobić? Oczywiście mamy sobie naszą warstwę. Jeżeli mamy kłódeczkę, to ją klikamy, żeby odblokować. I pracujemy na oczywiście nowej warstwie, czyli klikamy tutaj, plusik, robi nam nową warstwę i możemy już przejść dalej. Co musimy najpierw zrobić? Najpierw musimy tutaj wybrać opcję pióra i będziemy tworzyć ścieżkę. Jak taką ścieżkę tworzyć? Jak mamy już wybrane pióro, wystarczy sobie przybliżyć i musimy iść po tych wszystkich krawędziach po prostu i obrysować. Chwilę to potrwa. Wydaje mi się, że nie ma co, żebyście tutaj za dużo spędzali czasu na oglądaniu tego, jak to będę robił. Także będzie przyspieszenie, widzimy się za chwilę. Dobrze, jesteśmy już z powrotem po tym zawrotnym przyspieszeniu. Mam nadzieję, że się... Nie no dobra, to było głupie. Jesteśmy już z powrotem po tym zawrotnym przyspieszeniu.
Mamy obrysowaną naszą ścieżkę, co w tym momencie? Ona sobie jest, także się nie martwcie, że ona Wam zniknie. Klikamy sobie B albo wybieramy tutaj ikonkę pędzla. I teraz musimy ustalić tak, twardość pędzla na 100% i rozmiar. Rozmiar tutaj w zależności jakiej rozdzielczości macie zdjęcie. U mnie to będzie 8. Co to będzie za rozmiar? To będzie rozmiar ścieżki, którą obrysujemy po prostu. Ta ścieżka będzie obrysowana obrysem, <laughs> tak więc będzie wielkości 8 pikseli, więc na twardości 100%, także tak wybrałem. Jeżeli macie tak wybraną, to przechodzimy znowu tutaj na piórko, klikamy prawym, klikamy obrysuj ścieżkę, pędzel wybieramy, OK. I widzicie, że nam obrysowało, ale kolorem niebieskim, a chcemy białym. Jak to zrobić? Po prostu cofniemy sobie, wybierzemy biały na górę i teraz możemy oczywiście dać obrysuj ścieżkę ten. I widzicie, że obrysowało białym. Klikamy jeszcze raz prawym, usuń ścieżkę, bo ta ścieżka już nam nie jest do niczego potrzebna. Mamy fajnie obrysowane te ubranie. Tutaj widzicie, że są jakieś włosy i tak dalej, więc wystarczy sobie przybliżyć. Klikamy maseczkę B i oczywiście te usuwamy tutaj z włosów tę naszą ścieżkę, tak? No bo to chcemy ubranie samo obrysować, a nie tutaj włosy, więc jak najbardziej to będzie spoko. Dobrze, tutaj z drugiej strony wydaje mi się, że tak samo. I widzicie, że tutaj tak samo, także żeby nie wchodziło na te włosy, żeby było tylko nad ubraniem. I wydaje mi się, że to jest teraz w tym momencie bardzo, bardzo fajnie. Dobra, co w następnym momencie, co w następną rzecz? Zrobimy sobie nową warstwę, w tym miejscu plusik, nowa warstwa. Wybieramy tutaj tryb na rozjaśnienie liniowe, dodaj, to jest tam chyba linear light, coś w tym stylu po angielsku, nie pamiętam, ale po tym nawiasie na pewno znajdziecie. Klikamy sobie B, oczywiście pędzel, teraz wybieramy ten pędzel troszeczkę większy, twardość na mniej i tutaj jakby ten przepływ też dajemy gdzieś sobie na 60%. Jeszcze będziemy tą twardością, znaczy twardością, nie kryciem, będziemy sobie lawirować na mniejsze. Na razie sobie dajmy takie, jak nam tam pasuje i zobaczymy, czy co w ogóle będzie się z tego wychodziło. I teraz oczywiście chcemy obrysować na ten kolor. Ja tutaj sobie wybrałem taki niebieski, morski. Na ten kolor chcemy sobie obrysować ten obrys, po prostu tą ścieżkę, żeby to wyglądało, jakby to był taki neon, tak? Czyli tutaj na tej warstwie to jest linear add. Bierzemy sobie, jedziemy fajnie po tej ścieżce. W jakiej chcemy, że tak powiem, grubości i tak dalej. Wszystko to jest zależne od preferencji. Tutaj nie ma żadnych złotych parametrów, że tak powiem. Ustawcie sobie tak, jak lubicie. Wielkość zmieniamy kwadratowymi nawiasami na klawiaturze. Tutaj mamy przepływ, mamy małą, u mnie jest mała twardość, tutaj troszeczkę krycie zmniejszyłem i teraz sobie jadę po prostu. Najlepiej, jeżeli ktoś ma jakiegoś tam tablet graficzny, no to będzie mu bardzo wygodnie to robić, bo nie będzie musiał myszką, widzicie, jak to myszką krzywo czasem wychodzi. Jeżeli coś Wam krzywo wyjdzie, Ctrl Z, Ctrl Alt Z, cofiecie sobie się ile chcecie, Ctrl Z, przełączacie się między tylko kolejnymi. Chyba że macie tą nową wersję, gdzie Ctrl Z jest do tyłu, do tyłu, do tyłu, a Ctrl Alt Z to jest wracanie do ostatniego. Tak czy siak jedna z tych dwóch opcji. Dobrze, tutaj fajnie jedziemy sobie po tym kształcie. Jeżeli coś wam nie wyjdzie, to jak mówiłem, cofacie. Lepiej sobie robić takie przerwy, a nie jechać ciągle, bo jak będziecie jechali cały czas ciągle, jednym kliknięciem i kliknięcie Ctrl Z cofniecie, no to Wam cofnie całość, a tak to Wam cofnie do tego momentu, kiedy puściliście przycisk. Więc tutaj sobie fajnie jedziemy, cyk, cyk. Oczywiście ja tego nie będę robił jakoś ultra dokładnie, bo to chcę tylko Wam pokazać, jakie jest działanie tego po prostu, ale Wy sobie możecie tam na spokojnie, na spokojnie to robić mega, mega dokładnie. Także widzicie, tu już fajnie to zaczyna wyglądać. Tutaj sobie objeżdżam całość. I tak po prostu po całym tym obrysie będziemy jechali, tak? Oczywiście to nie musi być ubranie, możecie sobie taki obrys zrobić czego chcecie, tak? Czego chcecie, możecie taki obrys zrobić, tylko po prostu żebyście zrobili to takim sposobem. Znaczy nie musicie takim sposobem jak ja, ale tutaj będzie Wam wygodniej, jeżeli nie znacie innego, no to na pewno Wam to pomoże. Kolor oczywiście też jest dowolny. Biały tutaj tego obrysu będzie wyglądał najlepiej przy takich neonowych rzeczach, ale możecie sobie zrobić to jaki chcecie. A co do tego światła, tego neonku, no to już jeżeli chodzi o zdjęcie, sobie dopasujcie, jaki będzie najlepiej wyglądał. Dobra, widzicie, że już to fajnie wygląda. Mamy. Teraz sobie zrobimy taką opcję, że po prostu rozblurujemy to, co narysowałem, tak? Czyli wchodzimy sobie na filtry, rozmycie, rozmycie gaussowskie i tutaj sobie tam wybierzcie, który Wam najlepiej podoba, czy jak bardzo natężony, tak? Ja sobie gdzieś tam przy mojej rozdzielczości tutaj wezmę około, nie wiem, 20, 30, wydaje mi się coś w tym stylu. Więc to już wygląda naprawdę fajnie. I teraz wystarczy, że sobie stworzę drugą warstwę wyżej, a jeszcze między nimi dodamy sobie krzywe między tymi warstwami i po prostu troszeczkę podkręcimy kontrast. Okay, tak jak widzicie, troszeczkę za bardzo, ale o, coś w tym stylu. Kontrast jest troszeczkę podkręcony, także widzicie, się zrobiło jeszcze bardziej takie kontrastowe, no wiecie, co mam na myśli. I na tej nowej warstwie, która tutaj jest już na normalnym trybie, klikamy B, bierzemy sobie trochę większy pędzel, krycie zmniejszymy gdzieś na 50 tym kolorem, który mamy i widzicie, tutaj jedziemy, żeby zrobić większy ten odblask, tak? Więc coś w tym stylu.
Tak, w taki sposób. Widzicie, że to już fajnie wygląda, jakby to naprawdę się mega mocno świeciło. Jakby to było mega mocne. O, dojechałem tutaj do samego końca. Jak sobie oddalę, to widzicie, że wygląda to już coraz, coraz lepiej. Możemy sobie takie rzeczy tutaj, jak włosy, gdzieś pousuwać, te światło z nich, ale na razie wydaje mi się, że nie ma tutaj sensu. Krycie tutaj, jak damy mniejsze, to jest na przykład ona na 50% jest ok. I znowu dodajemy rozmycie gaussowskie i robimy to samo, tak? Czyli tutaj wybieramy wartość, która nam najbardziej się podoba przy tym. Skasowała się dalsza część filmiku. Niestety, nie wiem, jak to się wydarzyło, ale się niestety skasowała. Jak widzicie na ekranach już jest finalna wersja tego. Nie chcę dogrywać, nie chcę tego robić jeszcze raz na nowo, bo to jest bez sensu, bo to będzie to samo gadanie <laughs> 30 minut, prawie cały czas tego samego. Powiem Wam tylko, co się stało w tej części, że tak powiem, w tych kilku minutach ostatnich, bo one się skasowały, także mam nadzieję, że nie będziecie o to źli, a to naprawdę jest końcówka już, więc co się wydarzyło? To się wydarzyło, że po prostu dodałem kolejną warstwę, kolejną warstwą domalowałem takie zagniecienia, takie różne rzeczy, które dawałyby efekt tego, że po prostu na ten ubranie pada to światło, ten błysk i tak to wygląda. Jak widzicie tutaj na przykład broda, tutaj cała szyja, gdzieś tutaj różne zagniecienia w tym ubraniu. Dodałem po prostu warstwę, zmniejszyłem sobie pędzel na mały, kliknąłem B, nie, no i po prostu rysowałem na małym kryciu 38% po prostu te elementy, które gdzieś tam mogłyby odbijać to światło, gdzieś mogły je przechwytywać, więc tak jak mówię Wam, możecie coś takiego też zrobić. I kolejną rzeczą było to, że zgrupowałem wszystkie warstwy w jedną grupę, tak jak widzicie, to jest grupa backupowa, ona jest wyłączona, a ta druga grupa, no i oczywiście skopiowałem Ctrl J tą grupę, powstały dwie, jedną wyciszyłem, druga, która była z otwartym oczkiem, kliknąłem prawym, dałem scal grupę i powstało jedno zdjęcie i to jedno zdjęcie zaznaczone, kliknąłem filtr, filtr kamera RAW i tutaj pokazały mi się już filtry dla finalnego zdjęcia, które będę chciał wyeksportować. Troszeczkę temperatury obniżyłem, dałem tinta tutaj wyżej na fioletowym. Pokombinowałem sobie z kontrastem, ekspozycją, możecie zrobić według własnych preferencji, to nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli chodzi o zdjęcie, po prostu zróbcie tak, żeby ono się Wam podobało, żeby było fajne, kontrastowe, żeby dobrze było widać ten neon, tak? I to jest wszystko, dałem OK, Ctrl Shift J, klikacie sobie i zapisujecie jako JPG, PNG, jak chcecie. Więc to było tyle, co zrobiłem w te kilka minut, które mi się niestety skasowało. Mam nadzieję, że nie jesteście źli, ale niestety takie rzeczy się wydarzają. <laughs> Jest w ogóle nowe oświetlenie, mam nadzieję, że mnie dobrze widać, bo zmieniłem troszeczkę to oświetlenie. Jest tutaj o wiele bardziej więcej miejsca, bo zamieniłem softboxy na ringa jednego, dwa softboxy na jednego ringa, światło jest podobne. Bardzo w oczy tutaj daje, ale jest to, wydaje mi się, że spoko. Dzięki wielkie za obejrzenie, jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie, czy udało Wam się to zrobić.
Czy Wam się takie rzeczy podobają, jakieś inne pomysły, będę bardzo wdzięczny. Zostawcie lajka, suba, tak jak mówiłem na początku, będę szczęśliwy z tego powodu <laughs> i trzymajcie się, cześć!